Siemanko, z tej strony Hodowcy Drobiu. Dzisiaj kolejny odcinek. Już kwoka jest wypuszczona. Kury jeszcze zamknięte, bo dopiero przyszliśmy. Dzisiaj będziemy robić poranne obowiązki. Zaraz tam otworzymy, tylko najpierw tutaj. Jak widzicie, nie zjadły. A to wczoraj im zrobiliśmy nową, już nie widzieliście.
Ale dzisiaj chyba jeszcze damy nioską. A się Silki widzę, coś tam jedzą, ale siadło. Nie za bardzo.
Kwoka też sobie idzie.
Aha. Oni tak chodzą i tak ją za łeb trzymają, tak wygląda, jakby ją deptał. <laughs>
Widzicie ten otworek.
Ile niuchy?
A i nie mówiliśmy, ostatnio była jedna strata. Jedna ta żółta młoda zdechła. Niestety, nie wiemy od czego. Po prostu przyszliśmy i leżała. Teraz tutaj otworzymy.
Wchodzą. Feniksowi się już lepsze oko widzę zrobiło, bo miał takie... Kilka dni miał takie dziwne, ale już ma lepsze. Więc to dobrze.
Dzisiaj wam pokażemy tak naprawdę wszystko, co robimy rano. Czyli pierwsze co, zawsze wypuszczamy kury.
I zaraz, bo też trzeba wziąć silki, bo one...
A że te będziemy tak jakby wyganiać trochę takie, żeby wyszły na dwór, bo one zawsze tak stoją i nie wiedzą, co zrobić, więc tu się zaraz z tym zajmiemy wszystkim. Teraz do kurczaczków przejdziemy.
No wiem, że tam trzeba coś zmienić, no wszystko. A tu zakopana, ale... <laughs> Tara kawiana dużo kopie, dlatego tak dużo słomy nie dajemy jak w silce. Tak samo splash, bo kopinka też już nie kopie.
To jak tu zmieniamy, to się widzimy, jak zostanie zmieniony. Tu zmieniamy teraz paszę, dodajemy do miksa, bo chcieliśmy kupić do wody, a kupiliśmy takiego. Się nam.
Ale już zamówiliśmy do wody. Wodę zaraz wymienimy, tylko musimy iść do piwnicy, żeby nalać do butelek.
No, bo już nie mamy w butelkach.
Tu se zakopały wszystko.
To na pewno może paszę wymienimy. Bo te też pewnie nie mają. No, to też trzeba wymienić. Tym też widzę.
I tu już zostały dwa kurczaczki tylko.
O, patrzcie.
O.
Nie wiemy, czy jej wziąć już na dwór, czy jeszcze nie. Bo już są całe opierzone ogólnie. A też teraz na dworze mam codziennie tak po 7-6 stopni cały czas, tak jak na dwór pokazuje w pogodzie. Więc nie wiem, chyba grudzień będzie ciepły. Nie będzie zimowo. To taki jeden dzień był. A też będziemy sprzątać kurkom niedługo. Za tydzień, bo teraz wczoraj zbieraliśmy kukurydzę, więc już nie wywalaliśmy.
No jak pójdziemy może tam, to będziemy mogli wam pokazać, ile nazbieraliśmy kukurydzy. Tam se leży, żeby się suszyła. Uzbieraliśmy ogólnie wczoraj 3 worki. No więc trochę mamy, na pewno do stycznia starczy, to na 100%.
Tutaj się mogą doczekać zawsze, to jeszcze jak zawsze wkładać, to zawsze już latają, żeby tutaj zjeść. One ogólnie cały czas jedzą, <laughs> więc widać jak rosną. Ale może niedługo je wypuścimy na dwór, cały czas będą jadły sobie ziarno i śród, a też to na werandę zabierzemy. Bo one są zaraz większe od kwoki. Znaczy nie chodzi o to, ale kwoka już pod nimi bardzo się nie mieści, a na grzebcie jak je włożymy jej pod skrzydełka, to się mieści, a tak to musi tak siedzieć jak jakiś gangster. <laughs>
Dobra, więc my teraz pójdziemy po wodę. Jak widzicie, nie mają.
I nioski jeszcze otworzymy.
No właśnie, nioskę otworzymy i jeszcze będę zmieniał tam wodę w poidle, bo już nie mają. Więc jeszcze tu kury wygonimy, ale to już poza odcinkiem, bo trochę to zajmie. Więc zaraz się widzimy, jak wygonimy kury. Ja więc najpierw tu na dole otwieramy. I teraz tutaj.
Dzisiaj może już tak nie wieje, znaczy wieje, ale delikatnie, więc nie będzie bardzo. Też możemy.
Dobra, więc my idziemy jeszcze do kurnika i za chwilę się widzimy.
Tak już dzisiaj.
Dobra, kury żem wypuścił. <laughs> Już są wszystkie. Znaczy pewnie zaraz a niektóre powchodzą, ale to już ich nie wyganiamy. Dobra, więc my idziemy wodę zmienić. Dobra, już jesteśmy w piwnicy. Wodę teraz będziemy lać. Tu poidło jest. Dwie butelki wody. Patrzcie, ile wody marnuje. <laughs> Dobra, więc my się sami widzimy, jak to napełnimy, bo poidło trochę będziemy napełniać.
Dobra.
Już zmienia się woda. Znaczy zmienia się. I jeszcze zostały nam ostatnie kurczęto do zmienienia. Jeden kurczak. Tutaj. Weź to, bo spadnie. Pasze mają, więc tylko wodę zmienimy. No jeszcze wodę zmienimy. Od Kamela Channela. <laughs> Muszę tylko drzwiczki tak zahaczę.
Dzisiaj wieje akurat do kurnika, tak, więc dzisiaj trochę będzie zimno w kurniku. Znaczy zimno, znaczy nie, bo na dworze ciepło, tylko wiatr jest. Więc a ogólnie ten wiatr nie przeszkadza tak za bardzo, żeby było tu za zimno. To można już odłożyć. <laughs> Tyle paszy jeszcze mamy, więc musimy zamówić, nie zamówić, tylko kupić właśnie w środę albo we wtorek kupimy. Bo jeszcze witaminki dojdą jakoś od wtorku chyba do czwartku chyba będą.
Od 8 do 10.
No, czyli od wtorku do czwartku. Kurczak już duży Camel Channel. <laughs> A teraz, że kogut już to jest widać, że to jest kogut. Może zostanie, zobaczymy. Może go sprzedamy, ale chyba sprzedamy.
Albo po prostu z kimś się zamienimy.
No, tak kiedyś się z jednym.
Dobra, więc my wam dziękujemy za oglądanie tego filmu. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Cześć.